D J Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon pięćset cztery pięćset osiemdziesiąt trzysta osiemdziesiąt.
Derby powiatu kępińskiego w kaliskiej klasie okręgowej Zina zakończyły się zwycięstwem Polonii Kępno nad Pogonią Trębaczów dwa zero. Mecz był kiepskim widowiskiem, a obydwie drużyny nie dostarczyły kibicom wielu powodów do uniesień. Kępnianie zagrali bardzo słabo i w niczym nie przypominali drużyny, która cztery dni wcześniej pokonała Trębaczów w rozgrywkach pucharowych cztery zero.
Tak, ja takiego meczu się spodziewałem, nawet mówiłem po ostatnim meczu pucharowym, że ten mecz niedzielny będzie naprawdę bardzo ciężki. No i taki tu był. Ja powiem tak, że po prostu ja nie poznaję zespołu. No, tak słabo dzisiaj chłopcy grali, że naprawdę nie chcę się tu usprawiedliwiać, że nie było trzech podstawowych zawodników, ale ci chłopcy, którzy grali, powinni pokazać trochę więcej charakteru. Za miękko zdecydowanie grali dzisiaj tą pierwszą połowę i to, to, to sprawiało, że po prostu ten wynik cały czas był otwarty, jak i dla jednych, tak i dla drugich. My w tym słabym meczu żeśmy się okazali drużyną lepszą i z czego serdecznie chłopakom życzę i dziękuję, nie? Ale no, musimy poprawić jeszcze wiele elementów. Tutaj przeciwnik też wcale nie był słaby, bo widać było, że jednak y, to nie był ten sam skład, co, co w pucharze, jednak, ale myślę, daliśmy radę i byle tak dalej. No, punkty są ważne. Trzeba czasami w tych słabszych meczach pokazać charakter i wygrać. Przyjdą lepsze i myślę, że tak będzie najlepiej dla nas.
W siódmej minucie Robert Ignasiak wyszedł sam na sam z bramkarzem Polonii Jakubem Pieprzykiem, jednak posłał piłkę nad poprzeczką. Siedem minut później ten sam zawodnik przymierzył zdecydowanie lepiej, jednak znakomitą interwencją popisał się Pieprzyk. Wcześniej Witold Kamoś wpakował piłkę do siatki Pogoni, jednak sędzia dopatrzył się pozycji spalonej i gola nie uznał. W dwudziestej szóstej minucie Witold Kamoś przeprowadził najładniejszą akcję w meczu. Obrońca Polonii włączył się lewym skrzydłem do ofensywy, minął obrońcę, dośrodkował w pole karne, a tam strzał Marcina Gruszki znakomicie obronił Hektor Dumański. Golkiper Trębaczowa bronił w tym meczu w nieprawdopodobnych wręcz sytuacjach. Szkoda, że tak skutecznie nie byli jego koledzy z ataku, bo wynik mógłby być zupełnie inny, gdyby Robert Ignasiak wykorzystał którąś ze stworzonych sytuacji. W siedemdziesiątej drugiej minucie Łukasz Walczak otrzymał znakomite podanie od Jakuba Góreckiego i pokonał Dumańskiego. Wynik meczu po podaniu Dawida Fabisiaka ustalił Piotr Cierlak w osiemdziesiątej siódmej minucie.
No myślę, że, że najsprawiedliwszym wynikiem dzisiaj był wynik remisowy, no ale Polonia strzeliła dwie bramki i gratuluję chłopakom z Kępna zwycięstwa.
To był łatwy mecz dla was?
Trudny, no wiadomo, derby, ale myślę, żeśmy dużo większe warunki postawili niż w meczu pucharowym.
Polonia w następnej kolejce zagra w Nowych Skalmierzycach. Trębaczów zmierzy się z Czarnymi Dobrzyca.